No siema widzowie, dzisiaj gramy w Baldi's Basics Classic Remaster i tak. Dzisiaj będziemy robić, e, będziemy grać w Classic Style, Party Style i Demo Style. Więc tak, e, zacznijmy od Classic Style. Powinno się wszystko udać na jednym odcinku. Dobra, więc co, lecimy. Cześć, panie Balduś. Trochę dźwięki za głośne, dobra. Eee, jeszcze trochę głośno. cztery minus pięć. Czekaj, minus jeden? O. Eee, dobra. I cztery. Dobra. <clears throat> Więc tak, od Baldiego mamy Quoner. To już każdy o tym wie. No, osiem minus osiem to... Mi, osiem minus zero to znaczy to jest osiem, a no to jest dwanaście i to nie wiem. Okej. Teraz tak, uciekamy. Gdzie możemy? No dobra, uciekniemy tą drogą. O, dzień, cześć panie Sweep Sweep. Dobra, wychodźmy stąd. O nie. Gdzie playtime? Gdzie playtime? Dobra, znam sztuczkę. Chodź tu. Nie! Dobra. Po prostu za późno zrobiłem. Dobra. O, Baldi pomyślał, że jestem o, o, e, o, tam, gdzie wszedłem niedawno. A, już nie wiem. Eee, <clears throat> nie wiem, jak to można nazwać. Eee, no, no wiesz, takie żółte drzwi. Eee, tam byłem. Właśnie, dobra, Baldi jest tutaj. Nie, po Quoner nie idziemy. Aha. Dobra. To już dwie minuty nagrania? Aha, X D. No to jednak nie zdążymy na jednym odcinku. Nie uda nam się. Dobra. osiem do, dodać dziewięć jest dziewięć. O, nie, osiem dodać siedem. Nie, się, się mylę po prostu. Dobra, czternaście, nie? O, czy dobra. To już nie wiem. Dobra, teraz uciekamy tutaj. Nie ma dyrektora, nie ma, dobra.
Tu też go nie ma. Baldi, tutaj idź, tu. To tram. Tutaj. Dobra, idzie. Lecimy. Lecimy. Bo nie idziemy po ten Zesty Bar jednak. Dobra. Lecimy teraz po następny notatnik. cztery dodać dwa równa się sześć, nie? Tu będzie jedenaście i tu nie wiem. Dobra. Uciekamy. Eee, tutaj. Albo... Nie, już nie zdążyli. Dobra, chodźmy się ukryć. Nie! Dobra. Dobra, dobra. Tutaj się ukryjmy. Nie ma mnie. Tutaj, dobra. Baldi pomyślał, że jestem tam, a jestem tutaj. Takie są. Nie wiem. Po prostu tak na niego działa. Teraz uciekajmy. Dobra, Baldi. Baldi jest mega daleko. Dobra, lecimy. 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 Trzeba oszczędzać w ogóle epizody, nie? Aha. Sweep, sweep wystartował. Dobra, e, dziesięć, osiem. To nie wiem. Nie ma? Oho, playtime. Tylko nie ona. Nie chcę z tobą grać. Nie chcę z tobą grać. Nie. I nagle zawróciła. Nie wiem dlaczego ona się nie boi. Dobra. Minus osiem, nie? Dobra, dobrze. Teraz tak. Nie będziemy używać kłoner. Zamiast kłoner yy, pójdę po nożyczki, bo mogą mi się przydać. Dobra, dobra. Czekaj! Czekaj! Nie ma tu pryncypala? Dobra. No. Dobra. Przestraszyłem się po prostu. Nie! Nie! Nie, zostaw mnie! To nie moja wina! To nie moja wina! Muszę uciekać. Dobra, złap mnie. Dobra, przynajmniej na piętnaście sekund. To nie jest chociaż dwadzieścia trzy, trzydzieści. Ale idzie. Ale idzie. Dobra. E, idziemy do kafeterii. Oj. O! Dzięki!
Dobra, nie no. Nara. Wiedziałem, że mi się przyda. Dobra, staminę będę oszczędzać. Gdzieś jest pan Skarpeta, to na, to na pewno wiem. Bo ze Bar nie wiem, czy iść. Nie, nie pójdę. Nie skręcaj, nie skręcaj. Idź. Idź w tamtą. Dobra, nie, czy on mnie łapie? Nie, dobra. Już się przestraszyłem. Dobra, biegniemy. Nie, nie bieg. Tam, tam był pan Skarpeta. Muszę go zgubić. On tu wie, że jestem. Dobra, zgubiliśmy go. Prawda? Prawda czy nieprawda? Pozwólcie sobie, że ja trochę wyciszę, bo mnie nie słychać. Nawet mojej myszki, co jest taka sama głośna jak ja, to nie... Nie! Idzie tutaj? Dobra, uff. Nie ma go. Nie. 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 Dobra, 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 dobra. Wszystko jest na czerwono, tak. Nie wiem. Takie po prostu. Teraz gdzie iść? Tam jest pan Skarpeta dalej, czy nie wiem? Nie wiem, więc nie będę się nawet odwracać. Dobra, znowu idę się ukryć. Nie! Nie, no nie. Nie, jestem przegrywem. Dobra. Idzie sobie. Czekaj. Dobra, wychodzi. Idzie tutaj. Idzie za mną. Idzie za mną, okej. Dobra. Mamy to chyba. Mamy to! Mamy to! Jeszcze jedna epizoda. Dobra, Baldi. Po tobie. Aha. No, Baldi. Co teraz zrobisz? Nie! Aha. Aha. No to gramy jeszcze raz. Super. Lecimy tą samą taktyką. Jak mi się nie uda, to ja będę wkurzony i się nie poddam. Ja się nie poddam. Dobra. Nie można się poddawać. Trzeba o tym pamiętać. Trzeba być twardzielem. Dobra, sześć. Kłoner od Baldiego.
sześć minus pięć to jeden, nie? Teraz to będzie dwa i to trzy. Nie. To nie może być trzy. Dobra. Lecimy tą samą taktyką. Nie ma, nie ma dyrektora, to biegniemy. Chodźmy tutaj. Po to coś. Nie! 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 Nie, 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 nie. Okej. Aha. Dobra, no. Ta gra jest ustawiona. Dobra. To jest osiem. To jest jedenaście. No dobra. Powiedziałem tak dlatego, bo nie byłem pewien. Dobra, Baldi idzie tutaj. Aha. Pan popychacz. Zostaw mnie. Pan popychacz chce mnie popychać. Ale nie zdążę raczej. Dobra, idziemy po czwarty notatnik. Dobra, to będzie osiem. Eee, dziewięć. No, sześć dodać trzy to dziewięć, nie? Dobra. Eee, to jednak chyba nie będzie nam potrzebne, więc zostawię w kafeterii. O, chyba nawet go zgubiliśmy. Nie. Nie, czekaj, niech tutaj pójdzie. Dobra, idzie. Idzie tą stroną. Trzeba patrzeć, czy dyrektora nie ma tutaj czasem, bo mnie złapie i będę siedzieć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć sekund. I mnie złapie. Baldi. Do, do więzienia można tak powiedzieć nawet. Dobra, <clears throat> do pokoju dyrektora. Teraz się idziemy tutaj ukryć. Jak ja... No chyba tak to robiłem. Oj, nie wiem, oj, nie wiem, oj, nie wiem. Czy mi wystarczy. Czekaj, on zawraca. Halo, Baldi, nie mam czasu, no. Skręcaj gdzieś. Czekaj. Dobra. Idzie. Nie widzi. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie. Dobra. Chyba poszedł tam. Oho. Tylko nie on. Tylko nie Sweet, no. Halo. Ali, jestem tutaj.
Dobra. Jeszcze ten popychacz tu jest. Dobra. Aha. Niepotrzebnie mi pomogłeś. Dobra! Nie strzelajmy jednak do niego, chodźmy. Dalej. No popychaj mnie. No popychaj. No dalej, bo mnie złapie za chwilę. Mam dwie minuty. Dobra. Aha. Playtime. Nara. O, znowu mi pomogłeś. Dobra, pomóż mi jeszcze raz. Albo nie już. Nie już. Ale może sobie pojechać. Nie było mnie tam, dobra, dobra. Nie ma go, nie ma go, nie ma go. On tutaj jest jednak. O. Bully sobie poszedł. Bully się poddał. I bardzo fajnie. To ja się śpieszę. Dobra. <clears throat> No to wrzucę dwie odcinki w tym samym czasie po prostu. O, tak to zrobimy. Tu już sobie idź. Czekaj, bo tam Baldi jest. Jak to zrobić? Nie wiem. Zablokować go. O, zablokujemy go tutaj. Dobra. Nie pchaj mnie, nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj. Co ja do ciebie mówiłem? Dobra. Ucieczka. I dalej popychaj. A. Dobra, za chwilę będzie trzeba kończyć i nagrywać następną rundę. Czekaj. Teraz. A, dobra. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Widzimy się do następnego. Czyli za chwilę. Pa!